Niedziela czternastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku ze stadionu zimowego w Tychach wita Państwa ekipa Polski Hokej T V. Pierwsza formacja G K S-u Katowice, numer piętnaście Kacper Maciaś, trzydzieści trzy Zach Hoffman. G K S Tychy dzisiaj w następującym zestawieniu bramkarze numer trzydzieści trzy Tomasz Fucik, numer osiemnaście Kamil Lewartowski. Pierwsza formacja Grzegorz Pasiut, Jona Monto, krążek na tafli, pierwsza guma wielkich hokejowych derbów Śląska dla G K S-u Katowice. Brygo witane na Fraszko. Fraszko sam kończy tą akcję, ale przygotowany krążek i szansa dla Tyszan. Ruszył Gościński. Gościński sam kończy tą akcję i dobrze. Krążek Komorskiemu, ale dobrze ustawiony na linii strzału. Werweda zablokował to uderzenie i teraz znakomicie Jesper Eliasson w bramce G K S-u Katowice. Tyszanie przejęli inicjatywę. Bizacki. Trafiony Anderson. Rozpędza się Steven Anderson. Anderson z backhandu, poprawka Deep Lehtonen. Bizacki. Olaf Bizacki, strącony krążek. Helianko i Jesper Eliasson odbija Czarczyka. Helianko spojrzał, gdzie ustawiony Kakkonen i tylko boczna. Do Kaskinena udało się Tyszanom opanować krążek. Monto Kaskinen. Eliasson. Eliasson nie daje się zaskoczyć. Rozpoczęła się ostatnia minuta gry pierwszej tercji. Jesper Eliasson. G K S-u Katowice. Fraszko poczekał, żeby nie spalić odegranie do Lundegarda. Ten mocno, ale Tomasz i G K S M Katowice. Grzegorz Pasiut, Jona Monto. Krążek w grze. Zaka Hoffmana, ten spojrzał głęboko w oczy Witan Wusari. Obok niego Michalski, Koivusaari same przed Fucikiem. Mimo asy Tomasz Fucik. McNulty do Chodora. Trącony krążek, wypuścił gumę na niebieską linię. Wartinen. Strącony krążek znakomicie Wronka. Zach Hoffman i broni Fucik. Werweda. Dobre odegranie i próbował sprytnie to zrobić. Runesson, Lundegard wymienili obrońcy Gieksy, krążek teraz odbity, krążek od Kaskinena, Lundegard i gol! Jakob Lundegard otwiera wynik tego spotkania. Odbity tam gdzieś krążek, zamieszanie, Lundegard pojechał za tym swoim uderzeniem. Tą utratą bramki zagościli teraz w tercji obronnej G K S-u Katowice. Hokeistów. Gościński, zablokowane uderzenie i jeszcze poprawka. I teraz Tyszan Helianko. Nie, to Jeziorski, odegranie krążka Eliasson, ależ mieli to Monto, ten sprawdził czujność Eliassona, a tymczasem Hoffman i nie trafił. Helianko. Helianko sam kończy akcję. Świetnie tam po...
Zamieszanie przed Tomaszem Fucik. Bepierszcz. Moc. Wygrali Katowiczanie wznowienie i poprzecz uniknąć na obiekcie G K S-u Tychy sprawiła, że trzeba z wykorzystaniem bandy. Katowiczanie w ataku i próba przeciszan. Kakkonen. Uderzenie broni Jesper Eliasson. Monto przyspieszają Tyszanie, Kaskinen. Monto. No i miał Michalski już na tafli. Komorski próbował Jespera Eliassona na przemieszczeniu, ale jego strzał mało precyzyjny. Kakkonen. Łyszczarczyk i gol! Wykorzystują Tyszanie przewagę jednego zawodnika. jedenaście sekund do zakończenia kary Stevena Andersona. I wyrównująca bramka. Nie wiem, czy tam jeszcze krążek nie odbił się po drodze po tym uderzeniu Alana Łyszczarczyka. Pasiut pasywnie, pasywnie teraz Tyszanie. Hoffman z ostrego kąta, ale w tej sytuacji zablokowany Jean Dupuy. Monto na niebieską linię. Jesper Eliasson w tej sytuacji uwolnienia. Kakkonen do boku. Jeziorski. Kakkonen próbował. Paś. Instynktownie Eliasson. Zamieszanie! Pod bramką Tomasza Fucika ostatnie sekundy. Vartinen do boku, McNulty i koniec z przewagą jednego zawodnika przez osiemnaście sekund. Wronka. Teraz Lundegard. Kakkonen już na tafli, czteroosobowe zestawienia. Pasiut próbował. Dobry katen z wykorzystaniem bandy do Kaskinena. Zmiana w tyskiej drużynie i gol! I mamy rozstrzygnięcie. Rasmus Heljanko, on wjechał do tercji G K S-u Katowice i zaskoczył Jespera Eliassona. Minuta pięć sekund. Tyle potrzebowali Tyszanie na rozstrzygnięcie. Tak, mieli swoje szanse. Katowiczanie grali z przewagą jednego zawodnika w końcówce. Nie wykorzystali.